Wyspa Młyńska to jedno z ładniejszych miejsc w Bydgoszczy. Tak, są takie miejsca. Największą jej wadą jest liczba głośnej młodzieży, która nie daje spokoju. Co jeśli zamiast popisującego się nastolatka postawić na niej największy młyn na świecie? Można by wtedy w spokoju położyć się na trawie i dodatkowo mielibyśmy dużo mąki. Sprawdziłem więc, jak wygląda największy młyn na świecie, myśląc, że znajdę coś takiego. Zrobiłem nawet wizualizację i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Niestety, największy młyn na świecie, wklejony w tą scenerię, wyglądałby tak. Oddalę może trochę. Tutaj jest Wyspa Młyńska. Ten młyn się nawet na niej nie mieści i wygląda strasznie. Bydgoszcz przez te wszystkie lata szyderstw zasługuje na coś ładniejszego, więc szukajmy dalej. Pomyślałem, że może największy diabelski młyn na świecie będzie lepszym rozwiązaniem. Znajduje się on w Dubaju, szejkowie na potrzeby tego projektu na pewno go nam pożyczą. Jeżeli jakieś miasto miałoby być polskim Dubajem, to czemu nie właśnie Bydgoszcz? Na szybkości odbudowałem największy diabelski młyn na świecie, dzięki niemu Bydgoszcz będzie miała budynek wyższy od Pałacu Kultury, z którego bez żadnych problemów będą mogli śmiać się z Fordonu. W każdej z tych 48 kabin może wejść 40 osób, czyli łącznie 1750 osób jednocześnie. I co najlepsze, kabiny są dźwiękoszczelne, więc głośnego nastolatka przeszkadzającego w odpoczynku można zamknąć w jednej z nich i wysłać na wysokość 250 metrów. Do zbudowania tego budynku wykorzystano dwa najwyższe dźwigi świata i 11 tysięcy ton stali. Nie wiem, czemu nie mogli tego zrobić tak jak ja, czyli myszką i w Blenderze, ale ich wybór. Ale teraz najtrudniejszy moment tego projektu. Muszę dostać się jakoś do Bydgoszczy.
Main gear touchdown. Atlantis' nose being now rotated down toward the runway. The chute being deployed.
Tak było, nie zmyślam. Pokażę wam teraz, gdzie chcę to zbudować. Ej, serio, dopiero tu przyjechałem, a to się okazuje, że oni już dawno zbudowali coś takiego. Normalnie najwyższy diabelski młyn na świecie wzięli z Dubaju i postawili sobie na Wyspie Młyńskiej. I to jeszcze nie jest najdziwniejsze. Czaicie, że Bydgoszcz zbudowała sobie swoją Wenecję?